Zobaczcie, jak się uśmiecham, to wyglądam jak ten człowiek kot. Wyglądam, jakbym przesadziła z operacjami plastycznymi. Hej kochani, witajcie! Z tej strony Adrianna! W ogóle miałam dzisiaj dla Was nagrywać zupełnie inny filmik, dlatego że miałam nagrywać wielką metamorfozę mojej klatki dla chomika. Kupiłam mojemu chomikowi nową, większą klatkę. Tak, wiem, że mam obsesję na punkcie mojego chomika. Ale że wyglądam jak wyglądam. No i nie mogę na moją twarz zbytnio nakładać makijażu, więc stwierdziłam, że po prostu nic dzisiaj nie nagram, ale mam ogromną ochotę porozmawiać z kimś, a że nie mam przyjaciół, to postanowiłam porozmawiać z moimi widzami. Postanowiłam nie czekać na to, aż z mojej twarzy zejdzie to coś i się wam tak pokazać. Tak więc co się stało? <laughs> Mimo że wyglądam tak, jakbym stoczyła solową walkę z gorylem, no to tak się nie stało. Nie przesadziłam również z operacjami plastycznymi i z wstrzykiwaniem sobie najróżniejszych substancji w twarz. Tak nie było. Musicie wiedzieć, że ja od dziecka miałam ogromny problem z rozszerzonymi naczynkami. To jest u nas rzecz genetyczna. Moja babcia ma rozszerzone naczynka na twarzy, również moja mama ma tam jakieś naczynka. I ja jako dziecko miałam ich naprawdę sporo, szczególnie tutaj na policzkach i na nosie były bardzo widoczne, a do tego to były, słuchajcie, takie dziady, że nie dość, że były czerwone, to były do tego jeszcze wystające, takie wypukłe, więc no nie wyglądało to zbyt dobrze i zawsze pamiętam, jako mała dziewczynka już miałam na tym poziomie kompleks. Tutaj widzicie teraz moje zdjęcie z komunii, to jest zdjęcie słabej jakości, ale można zobaczyć, że na tych policzkach moja twarz była zawsze taka czerwona i zarumieniona. No i widać także mój brak brwi. Całe życie ten sam problem. I słuchajcie, pamiętam nawet, że jako dziecko, kiedy chodziłam z mamą po mieście i miałam jakąś klinikę i było napisane laserowe usuwanie naczynek, to myślałam sobie, tak, kiedyś zarobię, zbiorę pieniądze i usunę te naczynka. Ale tak szczęśliwie się stało, że podczas dojrzewania, mimo że dojrzewanie zazwyczaj wszystko psuje, u mnie zdarzyło się tak, że naczynka zaczęły być coraz mniej widoczne, nie były już wystające, moja twarz zrobiła się dużo mniej czerwona i po prostu o tym problemie zapomniałam. Ale ostatnio znowu ten problem się pojawił, na mojej twarzy zaczęło się pojawiać coraz więcej takich typowych pajączków, po prostu jak z reklam kremu na naczynka. Miałam tutaj takie spore, pęknięte, duże naczynko, tutaj do tego coraz więcej jakichś tam zaczerwienień wokół nosa, no i ta twarz znowu zaczęła się robić taka czerwona. Zobaczcie, no na tym zdjęciu ja zawsze bez makijażu byłam raczej dość czerwona, ale przez ten ostatni rok tych naczynek pojawiło się znacznie więcej, szczególnie tych pajączków, które mi się strasznie nie podobały, więc chciałam je usunąć. Pod makijażem wiadomo, tego kompletnie nie było widać, ale musicie wiedzieć, że ja maluję się zazwyczaj tylko do filmu, nie chce mi się już marnować czasu i malować się na co dzień. Ja już przeszłam malowanie się do Biedronki na zakupy, tak więc teraz już mi się malować na co dzień nie chce. No ale Wiadomo, zależy mi na tym, żeby bez tego makijażu ta cera i twarz wyglądała jak najlepiej, a przez te naczynka zauważyłam, że tracę coraz więcej czasu, dlatego że przed wyjściem nakładam korektor, żeby to zakryć, żeby nie być taką czerwoną, więc też chciałam ten czas trochę zaoszczędzić. I po latach marzenia, żeby wykonać ten zabieg, wreszcie poszłam na laserowe usuwanie naczynek. Poszłam do fajnej, wysoko ocenianej kliniki, do bardzo fajnej pani doktor, natomiast musicie wiedzieć, że ja laser znoszę bardzo źle. Ogólnie to uznaję, że mam naprawdę wysoki próg bólu. Pobieranie krwi? Bardzo proszę, można się wkuć głębiej. Dentysta? Może pan wyrwać jeszcze jednego zęba, bardzo proszę. Ale laser? Z jakiegoś powodu? Nie. Żeby wam uzmysłowić to, jak fatalnie znoszę laser, to w klinice, kiedy tak 1,5 roku temu robiłam sobie laserową depilację, pani doktor powiedziała mi, że jestem jedyną osobą, która prosi o znieczulenie. Także tak. To wam może zarysować ogólną sytuację. Ja nie wiem, czemu ja się tego lasera tak boję. Może to dlatego, że to, wiecie, jest taka wysoka, zaawansowana technologia. Ja tego nie rozumiem, to mnie przeraża. Wracając do zamykania naczynek, sam zabieg nie bolał tak bardzo, to jest bardziej uczucie jakby wbijania szpileczek, natomiast wiadomo, są miejsca na naszej twarzy, które są bardziej delikatne, niektóre zniosą mniej, niektóre więcej. Zamykanie naczynek tutaj na czole, czy tutaj kompletnie tego nie czułam, ale już tutaj okolica policzków, nos, to było dużo bardziej odczuwalne, ale spięłam się w sobie, powiedziałam, że dam radę, chociaż tutaj po tej stronie na nosie, gdzie miałam mnóstwo tych rozszerzonych naczynek, to jak pani doktor mnie zamykała, to już mi łzy ciekły. No i musicie wiedzieć, że przy tym zabiegu nie robi się znieczulenia, dlatego że naczynka nie mogą być obkurczone, tak więc to było na żywca. Ale to jest absolutnie ból do wytrzymania. Po prostu jest to nieprzyjemne i tak jakby ktoś wam po prostu nakuwał twarz igiełką. Ogólnie zadziwiająco, ja ten zabieg całkiem dobrze zniosłam, dlatego że po zabiegu pani doktor dała mi okłady chłodzące, dała mi krem zmniejszający podrażnienie i ja już po kilku minutach oddałam ten okład i powiedziałam, że już nic mnie absolutnie nie boli, więc pani doktor była naprawdę zdziwiona, że tak dobrze to schodzę. Pożegnałam się, umówiłam się na wizytę kontrolną i poleciałam jeszcze na miasto, bo miałam dużo rzeczy do pozałatwiania. Jak część osób wie z mojego Instastory, miałam ostatnio stłuczkę, na szczęście nie z mojej winy, więc musiałam oddać samochód do naprawy. Do tego gruchnęła wtedy wiadomość, że zamykają salony kosmetyczne, a moje paznokcie były w opłakanym stanie, więc udało mi się jeszcze umówić na zrobienie paznokci. Miałam tam jeszcze kilka spraw do pozałatwiania, ale nic absolutnie na tej twarzy nie czułam. Zaczerwienienie mi zaraz zeszło, do tego co kilka godzin smarowałam sobie twarz kremem z filtrem 50. Wiadomo, laser, trzeba chronić twarz przed słońcem. I wróciłam do domu i już czułam, że taką mam troszeczkę dziwną twarz. Miałam jeszcze trochę do posprzątania, dlatego że ostatnio zrobiliśmy w domu dość duży bałagan. Tak więc posprzątałam jeszcze w domu i położyłam się wreszcie spać. Budzę się rano I tak czuję, że coś mi moja własna twarz przeszkadza. I teraz widzicie zdjęcie mojej twarzy i tego, jak wyglądałam dzień po zabiegu zamykania naczynek. Wiadomo, lekarz mnie uprzedził, że spuchnę, ale wiecie, myślałam sobie, że a tam spuchnę, lekko tam będę zaróżowiona i opuchnięta, ale z pewnością nie spodziewałam się tego. Oczy opuchnięte. Do tego ta część nosa, tutaj było najwięcej naczynek, ta część nosa była w ogóle większa niż druga połowa nosa. Jak Patryk mnie zobaczył, to powiedział, że wyglądam jak jego prywatna Donatella Versace. Choć ja uważałam, że wygląda bardziej jak Meg Ryan po zabiegach medycyny estetycznej. Naprawdę, to jest zdjęcie po kilku dniach, ale możecie tutaj zobaczyć, że jak się uśmiecham, to wyglądam naprawdę, jakbym przesadziła z botoksem. Ja wiecie, jak ja siebie zobaczyłam, od razu panika. To mi zostanie. To już mi nie zejdzie. Co ja narobiłam? Szybko zaczęłam szukać na forum informacji, czy dziewczyny po laserowym zamykaniu naczynek też tak wyglądały i okazało się, że wyglądały gorzej. Okazało się, że po tym zabiegu dzień później wygląda się tak, jakby się stoczyło walkę Fame MMA z ciężarówką. I to walkę, którą przegraliście. Nauczona dzięki Wam temu, żeby być bardziej asertywna i żeby informować lekarza, czy fryzjera, czy kogokolwiek, kto robi nam usługę, postanowiłam zrobić zdjęcia i wysłać je pani doktor i zapytać się, czy wszystko jest okej, bo nie wygląda, jakby było okej. I dowiedziałam się, że tak, jak najbardziej tak wygląda się po zamknięciu naczynek. No po pierwsze jest to podrażnienie twarzy, po drugie naczynka, którymi płynęła krew, zostały zamknięte, więc pojawia się opuchlizna. Jest to także zabieg z ciepłem. Normalne, że no wygląda się nieciekawie. Ja już jestem chyba czwarty <laughs> dzień po zabiegu i wyglądam już dużo lepiej. Ta połowa twarzy wygląda już prawie normalnie. Gorzej tutaj, dlatego że tu miałam zdecydowanie więcej tych naczynek. O, chomik się obudził i pije. Przede wszystkim ważna jest dla mnie ochrona przeciwsłoneczna, więc skorzystam z okazji, pokażę Wam produkty, których używam. Po pierwsze, kiedy wychodzę na zewnątrz, to zakładam sobie okulary. W tych okularach mam SPF, tak więc chronię tę część twarzy, która została najbardziej podrażniona. Jak wychodzę w tych okularach i nie ma słońca i mam na sobie dres i wyprowadzam Gacusia, to wyglądam jak tam małpa z mama. Wszyscy się na mnie patrzą, jak mam te okulary i maseczkę i jestem w dresie, a nie ma słońca i wchodzę na przykład do sklepu. Pewnie myślą, że mam o sobie mylne wyobrażenie, że jestem jakąś gwiazdą czy coś takiego. Używam także kremu z filtrem. Chciałabym Wam pokazać moich ulubieńców. Aloe Aloe Holika, wiecie, jest to krem, który uwielbiam. Teraz zbliża się lato, tak więc no jest to temat aktualny. Bardzo go Wam polecam, dlatego że kompletnie nie bieli twarzy, fantastycznie wygląda. Wygląda po prostu jak baza. W tym momencie chciałam przetestować sobie krem z filtrem marki Kiehl's. Jest również bardzo fajny. Teraz mam go na twarzy. Wydaje mi się, że moja twarz nie świeci się jakoś szczególnie bardzo, a nie mam na sobie pudru. Lekko, leciusieńko bieli twarz, ale da się to zneutralizować, jeżeli nałożymy jakiś krem nawilżający pod spód. I teraz jestem zakochana w takim produkcie. Jest to La Roche-Posay, jest to woda termalna z filtrem. Rozpylamy na naszej twarzy.
Jest to fantastyczny produkt, jeżeli chcecie na przykład w ciągu dnia nałożyć dodatkową warstwę filtra. Świetny produkt, do tego ma wodę termalną, więc także działa na podrażnienia, jeżeli macie jakieś na swojej twarzy. Tak więc tak, kochani, mam nadzieję, że mi to zejdzie. Oczywiście, że zejdzie już z każdym dniem jest coraz lepiej i mam nadzieję, że już niedługo będę mogła Wam się pokazać wyglądając inaczej i nagrać jakiś normalny filmik. Mam nadzieję, że jeżeli zastanawiacie się nad zabiegiem zamknięcia naczynek, to trochę Wam ten film pomógł. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie się umówić na ten zabieg, to najlepiej zrobić to przed weekendem, dlatego że wtedy będziecie mieli po prostu sobotę i niedzielę na to, żeby sobie spokojnie spuchnąć i nie przejmować się tym. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, to proszę zostawcie mi kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, zajrzyjcie na mojego Instagrama, a ja już się z Wami żegnam. Pa, pa, pa! Do zobaczenia!